Dzień dobry.
Witamy Państwa, Aleksandra Wilk.
I Natalia Olborska. Witamy Państwa na pierwszym spotkaniu, oficjalnym spotkaniu otwarcia funkcjonującej już od roku Grupy Medialnej przy czwartym L O imienia Komisji Edukacji Narodowej w Elblągu.
Nieważne skąd pochodzisz, ważne co chcesz z nami robić, powstała myśl o współpracy i stworzeniu grupy medialnej czwartego L O zespołu ludzi o wspólnej pasji, czyli...
Pasji, którą chcą zarażać innych, polegającej na pozytywnym myśleniu, pozytywnym tworzeniu, nie poddawaniu się beznadziei. Wbrew opiniom, że w Elblągu nic się nie uda, nam się udaje robić to, co lubimy, ponieważ nam chce się chcieć, cytując klasyka. O kilka słów poprosimy jako pierwszego pana Edmunda Szweda.
Pozwolę sobie wyjść do Was, jako że rok temu wyszedłem z nadzieją do Was i z ogromną przyjemnością. A więc przedstawiam się teraz oficjalnie. Nazywam się Edmund Szwed, reprezentuję stowarzyszenie, które się nazywa w pełni Akcja Wspierania Aktywności, a w skrócie A W A. Reprezentując to stowarzyszenie, pragnę Wam powiedzieć tak, że to stowarzyszenie to jest rodzaj idei, a nie czegoś, co jest jakimś biznesem, tak? My nie prowadzimy działalności gospodarczej. My nie prowadzimy żadnej politycznej ani wyznaniowej akcji. My nie prowadzimy e, rodzaju czegoś, co służy nam. My prowadzimy coś, co ma służyć wam i wam jako tym, którzy być może od nas wykorzystają jakieś podpowiedzi, że pozwolą te podpowiedzi na to, żeby wasz potencjał był optymalnie przez was wykorzystywany. Tak się składa, że my w stowarzyszeniu przede wszystkim cenimy i opieramy się na rozumieniu, że interes wszystkich Elblążan jest ważniejszy od interesu grup, bądź też czasami partii politycznych, które o naszym losie decydują. My uważamy, że wespół z wami właśnie wierzymy, że damy nadzieję Elblążanom, że można inaczej nawet mówić, kiedy ktoś do was mówi o czymś pięknym, atrakcyjnym, ciekawym jako rozwiązaniu, a wy mówicie, no zaraz, zaraz, nie, no w Elblągu to jest piękne, ale w Elblągu się nie uda. Nie. Właśnie my chcemy powiedzieć, że w Elblągu uda się, bo są takie rozwiązania, są takie podpowiedzi i są takie w nas przeświadczenia, że Można inaczej, można piękniej i w tym mieście żyć i nie trzeba donikąd wyjeżdżać z Elbląga, a wyjechało około trzydzieści tysięcy w ostatniej dekadzie. To jest niezwykle smutne, bo wiele osób niezwykle interesujących, pięknych, uśmiechniętych dzisiaj w Elblągu nie dostrzegam. Kiedy wychodzę na ulicę, szaro, buro czasami bywa, ale wiara i nadzieja cała nasza odrodziła się, kiedy rok temu dzięki pewnej też podpowiedzi czy inicjatywie pań, pani Agnieszki Kondraciuk i pani Anny Bazylczyk, które oświadczyły, że mają taki pomysł. Ja zapytałem, ale co na to dyrekcja? Okazało się, że jest pełna akceptacja. Dlatego też ogromnie e, poczytuję za honor, że mogę współpracować nie tylko z wami, ale i jest e, zgoda pełna i akceptacja pana dyrektora jako dyrekcji waszej szkoły. Jesteście zjawiskiem dzisiaj już w Elblągu. Do nas zwracają się e, z innych szkół średnich, gimnazjów z pytaniem, a jak się do tej grupy dostać? Ja mówię, zwyczajnie, zwyczajnie. Trzeba chcieć, chcieć, by się wam chciało chcieć. Jesteście zjawiskiem już jako szkoła, bo wy zawsze będziecie oryginałem. Wy zawsze będziecie tymi, którzy takie zjawisko stworzyli, czy też wytworzyli. Sami z siebie. My jesteśmy takim odrobinę podpowiadaczem i inspiratorem, ale to wszystko wy o tym zadecydujecie, jak w tym mieście będziecie w niedługim czasie żyć. Czy piękni, dostatni, szczęśliwi, radośni, czy też będą wam mówić, nie, nie, ucz się tylko angielskiego, bo niedaleko lotnisko i, i wylecisz. Nie, wylatywać nie będziecie musieli, jeżeli nie będziecie chcieli. Wylatywać z Elbląga nie będziecie musieli, bo w Elblągu pojawią się te możliwości, które pozwolą wam w tym Elblągu radośniej właśnie i żyć lepiej. Czym ja tutaj posługuję się? Pewnie pomyśleliście, że być może to rodzaj pejcza, rodzaj takiego, no, trochę grożenia. Nie, kochani, to jest narzędzie, to jest coś, dzięki czemu możemy wspólnie, poprzez grupę medialną, dać nadzieję, nasze dzisiejsze hasło, motto, ale nadzieję realną, poprzez rozwiązania, które mamy zdefiniowane, nazwane, policzone i wiemy, jak to zrobić. Wiemy, Przy pomocy czego i skąd nawet wziąć na to środki. Wiemy, że można wiele w tym mieście zrobić dobrego, ciekawego i niezwykle istotnego, co odmieni oblicze Elbląga. Żeby to miasto, nazwijmy jeszcze z letargu, chociaż niektórzy mówią, że to już śmierć kliniczna, żeby odrodzić, żeby miasto to pięknie nie umierało. My wierzymy bardzo, że wespół z dyrekcją, wespół z opiekunami, poprzez waszą grupę medialną to uczynimy. Uczynimy, bo wiemy, jak to uczynić, a wy to zrealizujecie. I bardzo ważny, istotny jeszcze moment, który bardzo chcę wam przekazać jako grupie medialnej. Otóż naszym celem jest, by kończąc maturę, wyszlibyście z tej szkoły nie tylko z dyplomem dojrzałości maturalnym, ale z taką umiejętnością, że będziecie potrafić sami, będziecie mogli wybrać się na uczelnię, na której, jeżeli nawet rodzicom będzie niełatwo finansowo, to sami będziecie zdolni, zdolni swoimi umiejętnościami, które nabędziecie w środku i korzystając z naszych podpowiedzi, poprzez grupę medialną posiąść umiejętność tworzenia niezależności finansowej, zarobienia na czesne, na weekend, żeby zrelaksować się, odpocząć, pięknie się zabawić. Bo życie jest wielką, piękną zabawą. Tylko trzeba pojąć, że tak jest. Uświadomić. Ja wiem, że w Elblągu, jeszcze raz wracam, wielu będzie was próbowało ściągnąć na dół, za nogi na dół. Nie pozwólcie tego sobie zrobić. Nie pozwólcie, żeby ktokolwiek was pozbawił pragnień, ale realnych pragnień, rzeczywistych, które możecie zrealizować. To wszystko jest możliwe. Dzięki, jeszcze raz powtarzam. Macie szczęście, że jest taka dyrekcja, macie szczęście, że są pedagodzy. A teraz chcę zaproponować wam, jako że chcę być bardzo wiarygodnym dla was i my jako całość, wystąpienie, czy też opowieść o swojej właśnie drodze i sposobie na życie poprzez pasję naszego członka założyciela, pani Ewelinę Falbę. Kiedy będziecie wysłuchiwać, zrozumiecie, na czym to polega, że mając pasję, znajdując pasję dla siebie, Zobaczycie, jak można pięknie realizować życie i na każdym etapie swego życia poukładać wszystko tak, jak trzeba. To jest droga, ta opowieść to jest droga do życia w sposób piękny, radosny, szczęśliwy. Tyle od siebie, a to jeszcze raz pokazuję. To nie groźba, to jest sposób na to, że wy być może już za trzy lata powiecie, rzeczywiście ten Edmund Szwed opowiadał coś bardzo rzeczywistego. Bo dzisiaj te przewody kolorowe w Elblągu dają realną szansę w ciągu kilku miesięcy. Ja się jestem gotów podpisać nawet na A cztery po przecięciu tego palca własną krwią. dziesięć tysięcy działalności gospodarczych. Szok? Pewnie szok. Ale to nikt, z, nikt oprócz was nie wie, nie zna i nie potrafi tak jak wy zrozumieć. Bo wy rozumiecie, co to znaczy dzisiaj nowoczesna technologia, internet i te rozwiązania. To wszystko dzisiaj jest na wyciągnięcie ręki. Tylko potrzeba waszej aktywności, waszej decyzji, waszego zrozumienia, żebyście poszli do domów i powiedzieli rodzicom. Mówił taki człowiek, nazywa się Edmund Szwed, że jest możliwe, że dziesięć tysięcy realnych można działalności otworzyć, mając tylko laptopa bądź komputer w domu, bo wszystko pozostałe jest. Ale o tym, o szczegółach, to będzie inne miejsce, inny czas. Będą to szczegółowe bardzo e, tak zwane spotkania think tanki, czyli mówienie o bardzo precyzyjnie, bardzo precyzyjnie, o bardzo konkretnych rzeczach i o bardzo jasno zdefiniowanych rozwiązaniach dla tego miasta z myślą o młodym pokoleniu, waszym pokoleniu. Geriatria jest dobra, ale jeśli jest mentorska, ale niedobra, kiedy ona decyduje o waszych losach, nie wiedząc, jak te losy wam układać. Kłaniam się, dziękuję, a teraz zapraszam panią Ewelinę.